Jak tam chłopy? Wstaliście już? Siemanko. Przetrę tylko. O, teraz lepiej. Dziś mamy środę. Zapraszam na tonaż dzienny. Dzisiaj biceps. Nie będę przedłużał. Biceps. Yy, będzie ostatnia seria. Potem przechodzę na drążek. Yy, to robię w serii łączonej. O! osiem razy to jest sześć, sześćdziesiąt sześć kilo. A, sześćdziesiąt sześć kilo. Dzisiaj szybciej jestem niż zwykle. Normalnie o tej godzinie jem śniadanie. Nie, nawet jeszcze nie jem o tej śniadanie. Bo jak jestem w domu, to jem... Nie, no dokładnie, jest dziesiąta. To jem dopiero śniadanie dzisiaj o dziesiątej. Ale byłem zmuszony dzisiaj szybciej tutaj zejść. Także zjadłem. Zjadłem wcześniej i od razu praktycznie wyszłem. Od razu po śniadaniu tylko kawę wziąłem ze sobą. I już kawę tutaj piję. I lecimy jeszcze <clears throat> serię drążka. Dziś piąta seria. Czwarta, piąta seria drążka. Teraz będę robił następne ćwiczenia, a mianowicie wyciąg będę robił na plecy. Dzisiaj biceps i wyciągi. Po plecy robiłem ogólnie w poniedziałek tylko dociąganie sztangi, <clears throat> ale tam w serii zrobiłem piętnaście. To z progresją ciężaru i potem schodziłem w dół.
O, szykujemy. Nową linkę założyłem. Już pokazywałem chyba wcześniej. Nowiutka. Grubsza od tamtej. O wiele grubsza. Pół, pół raza jeszcze tyle co tamta, nie? O. Tato już się przecierać. Może, może za, za rok. No tamtą, tamtą długo miałem. <clears throat> Tamtą linkę ponad dwa lata chyba była. I to było, mówię, o wiele cieńsza od tej, nie? No, przepraszam. To dzisiaj przymulony jestem. O. Dobra, lecimy. Pa.
Pa. I od cały trening będzie. Dwa ćwiczenia na biceps, dwa na plecy. No środa ogólnie mam biceps, nie? No to dwa ćwiczenia. Tu zrobiłem progresję rozgrzewka. Tam sześćdziesiątką szóstką zrobiłem cztery serie po osiem. Do tego drążek. cztery, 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 pięć serii po osiem. No i teraz tutaj wyciąg górny. Też z pięć serii. I hantelka jednorącz młotkowy. Ewentualnie jeszcze może, ale nie, raczej zostanę na tym ciężarze. Jeżeli chodzi o młotkowy, zwiększę jedynie może ciężar na plecy o dziesięć kilo. No i między, ser-, między seriami oczywiście brzuch. Wczoraj robiłem yy, woreczek. Yy, woreczek ogólnie łączone. Łączone robiłem. Z rundka worka trzy minuty, rundka gruszki trzy minuty i rundka yy, hantelek. Walka z cieniem, z hantelkami. Yy, też trzy, po trzy minuty, wszystko po trzy minuty razy cztery. Co dało dwanaście jednostek. Mam kawę. Kawka. Ach. Dobra. O. O, dołożę Jeszcze pięć, a potem dziesięć. Bo tu na tym drążku, na tym wyciągu tu jest praktycznie ten ciężar, co jest na ziemi, to praktycznie przełożenie jest jeden do jeden, bo ciągniemy ciężar na jednym bloczku. Nie ma gdzieś tam tych bloczków dwa czy trzy po drodze. Że tam jest jakieś inne przełożenie w ogóle. Nie wiem, jak to działa, ale w każdym razie nie wiem. Może, może mi się wydaje, może nie, musiałbym to... Już dawno w sumie nie byłem na, na siłowni takiej profesjonalnej, ale tam zamykałem wszystkie atlasy, tam zamykałem, nie? Jeżeli chodzi o plecy, o dociąganie na plecy. Tam wszystkie atlasy zamykałem, nie? Tylko że yy, czasami to było jakoś tak dziwnie, że no, użyłeś tego ciężaru, a jakby tam pokazywało, że niby sto czterdzieści kilo, a się wydawało, że jednak tam tyle nie ma, nie? Także nie wiem. Zaraz, zaraz ogólnie policzę, ile tutaj mam. Znaczy tu jest, już wam teraz powiem, pięćdziesiąt, tu jest osiemdziesiąt kilo. Tu jest osiem dych, nie? No i dołożę, to będzie stówka. Jak założysz na atlasie stówkę, to będzie chyba z dziesięć bloczków. No, no to się o wiele łatwiej robi, nie? Jakby, jakby lżej. Jak ona jest poprowadzona po, po tylu yy, tych, tych kurwa kółeczkach. Jakoś nie wiem, inaczej mi się wydaje, że jakby łatwiej. Lżej.
Brzuszek trzeba porobić. No i to był taki trening, trening godzinny. Także tu filozofii nie ma. Bam. Cały czas to samo. Lecimy i działamy. Także pozdrawiam wszystkich serdecznie i żebyście mi byli. Pozdro.